Dzisiaj w topowych teoriach spiskowych zastanowimy się, czy papież zna prawdę o kosmitach. Luty 2008 roku do mediów wycieka informacja, że arcybiskup Celestino Migliore uczestniczył w sekretnym spotkaniu w siedzibie ONZ dotyczącym wzrastającej liczby obserwacji UFO oraz kontaktu z pozaziemską cywilizacją. 3 miesiące później szef Watykańskiego Obserwatorium oświadcza, że istnienie pozaziemskiego życia jest bardzo prawdopodobne i że potencjalnie istniejący kosmici powinni zostać przez nas przyjęci jak bracia. Listopad 2009 roku w Stolicy Apostolskiej odbywa się zwołana przez Papieską Akademię Nauk tygodniowa konferencja dotycząca pozaziemskiego życia oraz możliwych konsekwencji jego odkrycia. Dr Michael Salla wierzy, że te wszystkie wydarzenia związane są z przygotowaniami Watykanu do ogłoszenia światu informacji o istnieniu obcych. Cris Putnam i Thomas Horn są przekonani, że Kościół katolicki od dawna ukrywa prawdę o kosmitach i to właśnie niechęć do jej wyjawienia miała być powodem abdykacji Benedykta XVI w 2013 roku. Tych dwóch ufologów wierzy także, że nowy papież, Franciszek, jest właśnie tym, który wkrótce wyjawi światu ukrywany fakt nawiązania kontaktu z pozaziemską cywilizacją oraz oficjalnie powita kosmitów na Ziemi. Rok 2014 papież Franciszek oświadcza, że jeśli dzisiaj na Ziemię przylecieliby kosmici, to jego zdaniem drzwi Kościoła katolickiego powinny być dla nich otwarte. Czy to nie dziwne, że zaledwie w ciągu kilku lat Watykan tak bardzo zmienił swoje stanowisko wobec pozaziemskiego życia? A może rzeczywiście ta jedna z najbardziej wpływowych organizacji na świecie, jaką jest Kościół katolicki, wie coś, czego my nie wiemy? Czy kontakt z kosmitami został nawiązany? Napisz w komentarzu i subskrybuj po więcej topowych teorii spiskowych. Do zobaczenia wkrótce.